Na łące mgła, kawa na kuchence, a my jedziemy dzisiaj z freestylem nawet większym niż zwykle, no bo na tapecie mamy dwa komiksy o tym samym tytule Prophet numer jeden i co więcej, są to dwie wersje tego samego komiksu. Ta po prawej stronie to jest facsimile edition oryginalnego komiksu Prophet numer jeden autorstwa Roba Liefelda i Dana Panosiana z lat dziewięćdziesiątych, jednego z tych pierwszych komiksów Image. Tym razem jest to wznowienie, zeskanowane z oryginału, więc jakość już nie jest taka. No ale okładka Grega Capullo zawsze na propsie, zobaczcie na to, Capullo inkujący sam siebie, bardzo fajnie, fajne komputerowe kolorki też, myślę, że działa to znakomicie i coś takiego byśmy zobaczyli chętnie zarówno dzisiaj, jak i w latach dziewięćdziesiątych. Z drugiej strony natomiast dla zupełnych koneserów smak nabyty jak oliwki i czarna kawa, Rob Liefeld na okładce wersji Prophet numer jeden, która została narysowana zupełnie od nowa przez różnych artystów na podstawie tej starej wersji. Więc dzisiaj na zupełnym nieprzygotowaniu, no czuję się prawie jakbym wparował na lekcję fizyki w czwartej klasie, nieprzygotowany na pałę i licząc na dostanie pały. No ale zobaczymy, jak to pójdzie. Bo prawda jest taka, że nie znam dziewięćdziesięciu procent tych artystów, którzy złożyli się na to trzydziestorocznicowe wydanie specjalne, które naśladuje ten oryginał, więc zobaczymy sobie tak side by side, co tu jest z ciekawości. Nie będzie to jakaś głęboka analiza, bo nie znając artystów nie jestem w stanie za bardzo tutaj nic sensownego powiedzieć, tylko raczej rzut oka, unboxing, jakby kogoś interesowało, co ten nowy Prophet za sobą niesie, no to jedziemy z koksem, bo czas i pociągi nie czekają na nikogo. No dobra, no to otwieramy sobie. Zobaczcie na to. To jest to, co tutaj widzicie po prawej stronie, to jest replikacja oryginału, Facsimile Edition. Od razu Wam powiem, że skan jest kiepawy. Szkoda, że nie mam oryginału. Chyba nie mam gdzieś w czeluściach, bo dopiero niedawno poszedłem po rozum do głowy i zaczynam sobie dozbierywać te wszy-, dozbierywać? Czy to jest w ogóle słowo? <laughs> Czy to jest w ogóle jakieś słowo? No w każdym razie zaczynam sobie zbierać komiksy poboczne, te poboczne komiksy Image z lat dziewięćdziesiątych i Prophet jest właśnie jednym z nich, innymi będą Brigade, różne serie, tysiąc i jeden różnych spin-offów Youngblood, które gdzieś tam ocierają się o Roba Liefelda, ale nigdy nie zawierają jego ani artu, co najwyżej skrypt. No a jak sami wiecie, zbyt wielkiej różnicy w jakości tam nie ma. No ale jednak mimo wszystko kocham te komiksy i dopiero teraz gdzieś tam mnie wzięło <laughs> na, na stare lata ze zbieraniem tych wszystkich pierwszych rzeczy Image, no ale jednak tego Prophet numer jeden jakoś chyba nie, nie zarejestrowałem. No dobra, nie będziemy się skupiać na pierwszej stronie jakiegoś tam wprowadzenia, gdzie zmieniono czcionkę, no chwała przynajmniej za to, no ale zobaczcie na to. Wielkich różnic tu nie ma, ja rzuciłem sobie na to okiem, jest tu trochę zmian, niektórzy się wykazali jakąś fantazją, ale większość, powiem Wam, jest bardzo generyczna. To jest oczywiście Dan Panosian i Liefeld tworzący layouty, czyli ten główny szkic, tą całą, powiedzmy, osnowę, cały ten szkielet, na którym ten komiks jedzie, więc tu będzie bardzo wiele Liefeldowych takich idiosynkrazji, bardzo wiele Liefeldowych motywów, na przykład ten stojący ziom i tak dalej. I Dan Panosian wszystko w zasadzie inkuje i poprawia. Natomiast tutaj jest ta nowa wersja. Moim zdaniem nowa wersja akurat na tej stronie działa lepiej. Zobaczmy sobie następną stronę.
Kurczę, jak tak sobie na to patrzę, to trochę mnie rozczarowuje fakt, że w zasadzie niewiele tu zmieniono layoutowo, nie? Bo to jest, wydaje mi się, że scenariusz jest ten sam. Sorry, jeżeli nie przeczytałem, no przepraszam, nie po to czytamy komiksy Roba Liefelda, żeby czytać je od deski do deski i czekać, czy na końcu będzie ślub. E, natomiast niewiele się to w sumie różni, nie? Jakby tak sobie popatrzeć, to to wszystko jest takie jakby zrobiono, po własnej wersji oczekiwałbym czegoś bardziej sexy, szczerze mówiąc. O! Tutaj Dan Panosian daje nam właściwy, z właściwą sobie jędrnością i z jędrnością godną wczesnych komiksów Image Prophet, Rob Liefeld and Dan Panosian. Całkiem fajny pin-up. Kurczę, właśnie to jest to, co znamy i kochamy w tych pierwszych komiksach Image. Naprostowane miecze a la Rob Liefeld. Dan Panosian robi tutaj co może, żeby trochę odsztywnić ten layout Liefelda, ale mimo to moim zdaniem działa to całkiem fajnie. Naprawdę fajny ten. Jeden z highlightów tego całego komiksu to jest właśnie ten pin-up. Jak ktoś lubi wczesny Image, no to tutaj jest uczta dla oczu. I uwaga, tutaj tego nie ma, panie. Tu jest tylko one pager. Zobaczcie. One pager w nowej wersji, moim zdaniem na korzyść zdecydowanie. No tutaj manipulujemy, manipulujemy. I wypada stara wersja. Ta nowa jest nijaka. Tu jest jakiś ziom, który w ogóle, nie wiem, co to za ziom. Nie, słuchajcie, nie będę tego sprawdzał, bo nie znam tych nazwisk, a tam jest napisane strona po stronie, a tu nie ma numerów stron. Więc jak zacznę sprawdzać, kto jest autorem tej nowej wersji, to nigdy tego nie skończymy, panie. I się wszyscy znudzimy. Rzućmy sobie tylko okiem, co warto mieć. Zdecydowanie wygrywa tutaj ten klasyczny inking Image, naśladownictwo Scotta Williamsa, Jima Lee i Bóg wie kogo jeszcze. Trzecia liga drugiej ligi, okręgówka zupełna, no ale taka, jaką znamy i kochamy. Także tutaj już pierwsza różnica, że nie ma tego two-pagera. Szkoda, że zmarnowano taki potencjał. Ja bym trzasnął tutaj z przyjemnością coś. Tutaj co? To jest Tom Scioli. Tom Scioli mm, rysuje takie książeczki czy komiksy o, o, o życiu Jacka Kirby'ego, czy to Stana Lee niedawno wydał, też postać znana z Cartoonist Kayfabe, jako tam dochodzący. No i zobaczcie, też tutaj za wiele nie wnosi, nie? No on ma taki styl specyficzny, można go lubić, można nie. Ja go lubię osobiście, cenię go sobie jako artystę, on tam ma naprawdę chyba najwięcej do powiedzenia z tej całej trójcy Cartoonist Kayfabe pod kątem rysowniczym. No teraz już dwójcy niestety. Ale tu zdecydowanie na korzyść wypada również Liefeld i Panosian. No jeżeli robić takiego profeta w takim starym stylu, z tymi pomarszczonymi oczyma, takimi a la Liefeld, z tymi włosami wyłaniającymi się w nicość do góry, nie wiadomo jak, jakby Wiedźmin poszedł do fryzjera i zażyczył sobie najbardziej, najbardziej ekstrawagancki cut. Zdecydowanie <laughs> ten punkt dla tego starego, no. To to jest taki jakby ukłon trochę, jak ktoś lubi tych takich new wave'owców a la Scioli, to spoko, ale do mnie bardziej przemawia. To zresztą wyskakuje nawet na czytelnika, kurde. Powiem wam, że ta strona jest zdumiewająco dobra, nie? Nawet się, moim zdaniem, broni nawet dzisiaj. Nawet te chude poślady tego zioma tutaj gdzieś tam i zamachujący się jego miecz, moim zdaniem nie wyglądają źle. Dajcie spokój, jest czym w ogóle pojechać.
Tutaj dalej robi no, świętej pamięci Ed Piskor. Zostawmy w milczeniu tę historię, bo to w ogóle nie ma co gadać. Ja już mówiłem o tym na jednej z nawijek i po prostu szkoda międlenia jęzorem na, ten, na tą sytuację całą. E, trzeba będzie do tego z pewnym dystansem wrócić. Wielu teraz już zapomniało, wszyscy się uciszyli, a tymczasem Borem Lasem to jest po prostu taka tragedia, która została gdzieś popuszczona za bardzo po cichu dla tych, którzy to wzniecili, moim zdaniem. No ale dobra, bo się tu zaraz będę denerwował, a przecież nie o to chodzi, żebyśmy dostali zawału i wylewu, tylko chodzi o to, żebyśmy sobie to porównali. To, co można oddać propsy tutaj Piskorowi, to to, że on nie idzie z tym oryginalnym layoutem, że trochę sobie tutaj pozmieniał i że nałożył ręczne liternictwo, jak to Piskor. Zobaczcie, nawet zrobił takie a la McFarlane, takie te, czy Liefeld, takie te kreseczki na tym papirusie, czy co to tam jest. Sam warsztat Piskora, jak warsztat Piskora, myślę, że nie o to tu chodzi, ale samo to cyzelowanie tego detalu, samo to podejście do tego ręcznego rysowania, bo jestem pewien, że tutaj kryje się ręcznie zrobiony art i może trochę kompa w tych kreseczkach, chociaż cholera wie. Jest też prawdopodobieństwo, że te bardzo cienkie linie powstały rapidografem. To jest pewna taka, pewne estetyczne umiłowanie takiego drobiazgu charakterystyczne dla Piskora. Więcej jego książek, więcej jego komiksów wykraczających poza ten styl. Kto wie, do czego by doszedł w ciągu następnych dziesięcioleci, no już niestety nie zobaczymy. Myślę, że jednak ta wersja się broni lepiej, jeśli mam być szczery. Całkiem fajna taka a la Barry Windsor Smith to ujęcie. Wyszło tutaj wszystko w proporcjach, to jest męskie, to jest co prawda zupełna kopia stylu Jima Lee prawie, no ale jednak mimo wszystko broni się to całkiem fajnie, tym bardziej, że tutaj kolory są niezłe. Także bardzo, jeden z bardziej interesujących paneli tego. W tej naszej an- dogłębnej anali- <laughs> w tej naszej dogłębnej analizie Roba Liefelda, Dana Panosiana i innych. No dobra, jedziemy dalej. I powiem Wam, że tutaj też jakiś jest zupełny ziom, który moim zdaniem nie wypada zdumiewająco lepiej w porównaniu do tego, co tutaj prezentuje Liefeld i Panosian. No zobaczcie, może nie jest to jakiś szczyt y, artystycznej y, chucpy, ale jednak ten oryginał całkiem się broni. Nie ma tutaj w, tym, w tej przerobionej stronie czegoś takiego, co by przemawiało, zobaczcie, jaki jestem lepszy niż Rob Liefeld. Kurczę, zmarnowany potencjał. Ken Marion robi co najwyżej wariant tego, co zrobił wcześniej Liefeld i Panosian, nie? Nawet tutaj ta perspektywa tego lecącego zioma, ona nie jest zła. Tu wszystko im wyszło. Widać, że Panosian, mimo tego, że to była zupełna kopia, zupełny klon tych chłopców z Image, naprawdę trzecia liga drugiej ligi i jeszcze rezerwowy, to jednak on tutaj moim zdaniem Liefelda trochę poprawiał, trochę go ratował anatomicznie, to, to widać. Jedźmy dalej. I powiem Wam tak, znowu widać, że ta nowa wersja to jest taki zupełny klon. Nie ma tutaj czegoś, co, no, czy naprawdę trzeba było robić zupełnie wszystko tak samo? To już lepiej byłoby to zrobić jak z jakimś nowym Inkerem niż z Panosianem. Nie ma tutaj czegoś takiego, co by sprawiało, że to się patrzy na to z jakimś powiewem świeżego powietrza. Jedziemy dalej, słuchajcie. Reklama Extreme i przechodzimy do rzeczy. I znowu nic ciekawego, nic za bardzo ciekawego. Stara wersja, nowa wersja może trochę bardziej interesująca kolorystycznie, to wszystko się tak bardziej spina, ale nie ma tutaj jakichś wielkich różnic. Fajna twarz, Nic poza tym. Moż-, można było iść dalej, można było moim zdaniem iść dalej, bo na przykład tak jak Piskor zrobił, nie? Trochę zmienił ten layout, trochę to odświeżył, no bo zobaczcie nawet tutaj, o, to sobie otworzyłem wcześniej przed tą nawijką, tam przejrzałem tylko pobieżnie, co tu w ogóle jest, żeby zupełnie nie, się nie gubić i zobaczcie, to w ogóle jest ten sam w zasadzie rysunek. Moim zdaniem to jest szkoda, bo to nie jest jakoś mega specjalnie interesujące widzieć ten sam rysunek, tym bardziej, że ten layout tego Liefelda pod spodem tu aż wyłazi, aż trzeszczy, aż kipi latami dziewięćdziesiątymi i to takimi nieporadnymi. Więc nie otrzymujemy tak naprawdę niczego takiego super sexy po tej lewej, nowej stronie. Ja bym sobie życzył, słuchajcie, gdybym ja dostał, gdyby w ogóle, no, dostać taki rysunek z babką fajną, podwójny double page spread z jakimś ziomem, który mm, powinien tu się wybijać na nas z tego całego rysunku, to naprawdę można zrobić coś lepszego niż oszczędzającą Liefeldowi w latach dziewięćdziesiątych czas fryzurę zioma, bo słuchajcie, połowa rysunku to jest peleryna, fryzura zioma i nogi tej kobitki. To jest naprawdę bardzo mało pracy i Rob Liefeld to nie jest człowiek, który rzeźbi. On im mniej czasu poświęca na planszę, tym dla niego lepiej. Tak to widzę, przynajmniej jako art-, tak to odbieram jako artysta. No więc tutaj ta fryzura zioma to jest time saver, więc jak ktoś ma teraz okazję, żeby się pokazać, jakiś nowy artysta i robi ty fryzurę do tyłu, to jest po prostu moim zdaniem wasted opportunity. Tutaj naprawdę nie ma co czekać. Wygrywa stara wersja, bo nowemu się nie chciało. Zrobił to samo co w starej, brak wyobraźni, bleh. Jedziemy dalej. <clears throat> Nic nie wycis-, nic nie wycisnął z tego. Tutaj trzeba było wycisnąć taki splash, żeby każdy go chciał zatrudnić po tym, nie? Nie zabrakło jaj, zabrakło chęci. Idź mi pan z takim żartem. Dobra, tutaj też nuda na pudy. O, przynajmniej ktoś się wysilił i chociaż zrobił taki trochę bardziej fancy perspektywę. Tu wygrywa nowa wersja, bo jest to bardziej solidnie zrobione. Tu jest takie time saver, tylko to, żeby twarz poinkować a la Rob Liefeld, a tutaj przynajmniej ktoś, ktoś się wysilił, musiał od nowa zrobić perspektywę, taka trochę z góry, to też nie jest źle. Yy, punkt dla nowej wersji. Szkoda, że tak trudno jest mi sprawdzać co chwilę, kto co rysował, bo tam nie ma numerów stron. No komu by to zaszkodziło, komu by urwało, gdyby dać tu numery stron i nawet małe nazwiska ludzi, nie? Nie, nie można było. Stara wersja, Time Saver, piętnaście minut, Rob Liefeld i pół godziny Dan Panosian, a w nowej fajny taki tutaj hatching, fajne kolory, tutaj trochę takiego korektora nawet może było pod spodem, albo przynajmniej cyfrowego, ale, ale zawsze coś, nie? Zawsze to wygląda bardziej tak moim zdaniem sexy, bardziej z jajem niż to tutaj. I jedziemy dalej. O, mamy tutaj tym razem zupełnie można cztery strony. Poczekajcie, postaram się zrobić tak, żeby wszystko było mniej więcej widać. No może oka nie wyjmiemy, ale tak przynajmniej mniej więcej. O, i zobaczcie na to.
Pierwsza strona zupełnie taka sama, no i to ta wygląda gorzej. Jezus Maria, jak mi nie odpowiada taki styl, to jest taki styl mli-mli, styl ni to kreskówka, ni to komiks, ni to nie wiadomo co. Bardzo nie lubię takiego stylu, to w ogóle nie ma inkingu, to w ogóle nic nie wyłazi z tego, z tego wyłazi, wiecie co, miernota zupełna, jakbym widział okładkę Superman i John, Superman i John Kent. <laughs> Give me a break! Prędzej sobie dam naprawdę uciąć lewy poślad, niż kupić komiks o Johnie Kencie, sorry. No dobra, także tutaj naprawdę nie ma o czym pisać do domu, bo to jest właśnie artysta, to jest właśnie ziom, który robi te nowe komiksy i który ma wszystko w D, dostaje mało kasy, bo dzisiaj się mało kasy i pokazuje, że dostaje mało kasy, dając taki policzek wydawcom, którzy to wciskają nam jak trufle świniom i ja tego nie kupuję. Sorry, nie. Jestem wręcz obrażony. Słuchajcie, jestem personalnie... <laughs> Biorę to do siebie. Jestem personalnie urażony tym, co otrzymałem na tej stronie tutaj. To jest po prostu to, co widzę w tych nowych Action Comics, w tych nowych Batmanach. Zupełny brak stylu. Ugh. Dobra, jedziemy tu. I też podobnie. I też by mi było trudno powiedzieć, co jest lepsze, no bo <laughs> słuchajcie, no tutaj tak naprawdę to nie ma nic takiego aż super ciekawego, ale tutaj trochę warsztatowo jest lepiej. A tu co? Tu w ogóle jest coś, Holender, tutaj coś jakby ten, już koniec. Słuchajcie, nie, bo kończy się stary Prophet. Uwaga, bo tu ten nowy Prophet ma więcej stron. Nie, nie, zaraz, pomyliłem się, bo tu trafiłem na strony klubowe i jest jakaś strona klubowa. Okej, przeczytam w cichości serca, fajnie będzie sobie do tego wrócić. Nie czytałem jeszcze, więc nie wiem, co tutaj Rob Liefeld pisze. Coś tam obiecuje znowu, jak to Liefeld, on tam obiecywał, a potem to trzeba było dzielić przez osiem przynajmniej. No, ale tutaj jest jakiś ten, widać, że tutaj jest kopia tej strony. Powiedziałbym to samo o tej stronie, co powiedziałem o tej poprzedniej. Jest to na, wręcz obraźliwe dla każdego, kto czyta komiksy, taki art. To jest zupełnie bez stylu, to jest, to jest jakby A I wzięło jakiś taki rysunek i zrobiło najbardziej mierny, najbardziej przeciętny wypust tego, co dzisiaj tworzą artyści D C i Marvela. Jest to prawdopodobnie bardziej kompetentne niejednokrotnie niż to, co robi Liefeld i Panosian, jeżeli chodzi o czystą anatomię, ale tutaj nie ma żadnego, żadnego takiego nerwa, żadnych jojec, które by utrzymały czytelnika takiego wymagającego jak ja do końca. No dobra, to jedźmy tu. Tutaj coś jest dziwnego, tu naprawdę coś się dzieje, tu coś pojechał jakimś białym korektorem czy coś. Nie, zdecydowanie wybieram starą wersję. Nowa chyba też jest jakaś a la Panosian albo Liefeld, albo coś tu widzę, bo <laughs> to jest to tutaj, to widać, że to, to tego nie robił jakiś Wezuwiusz artyzmu. Ale ta stara jest jakaś taka bardziej tego, nie? Tutaj coś się dzieje, mimo że ta twarz jest zupełnie dziwna i nie przypomina niczego, co widzieliśmy wcześniej, <laughs> bo mu nie, nie wyszło, to jednak jest to bardziej artystyczne, moim zdaniem, interesujące. No i tutaj zobaczcie na to.
Nie wiem, czy trzeba było akurat z tego robić double page spread, a nawet jak było trzeba robić double page spread, no to znowu mam wrażenie, że można się było bardziej wysilić tutaj, aczkolwiek wydaje mi się, że to nie działa źle. Wydaje mi się, że to tak działa, że nikogo nie uraża. I nie uraża mnie też to tak jak te poprzednie strony, więc approved. Um, całkiem fajne. Jakbym tak miał się już nie upierać i trochę przymknąć oko, to bym powiedział, że jeden z ciekawszych spleszy tego, bo ma jakiś mrok w sobie, jakby nie, nic takiego nie ma, co mnie wkurza w tym. A przy tym jest troszeczkę takiego polotu tu w kolorowaniu, gdzieś tu troszkę artyzmu w tym oku błyszczącym. Coś tu widać, że komuś się chciało, że ktoś ma coś do powiedzenia. Także coraz bardziej to do mnie przemawia, nawet im dłużej patrzę. Może nie ma tu czegoś, co by uderzało od razu, no ale jak tak się tak popatrzy, to i te kolory, i te wszystkie takie maźnięcia, to cy- dużo cyfrowego, fajnego koloru w to wchodzi. No cyfrowe nie znaczy złe. Zdecydowanie na plus w porównaniu do tego Liefeldowego tutaj zioma, który wyłania się z nicości, prezentując swoje noże, które nie mają zupełnie sensu i zastanawiamy się tylko, dlaczego on sobie jeszcze palców nie pociął tym designem Liefelda. Także bardzo na propsie ten splash. No dobra, to jedźmy dalej. Tutaj też generyk, e, dziwny ziom, jakieś takie zęby dziwne. Ja bym tu gdzieś widział ten styl. Hmm. A, I znowu, znowu ten styl nijaki, zobaczcie, ziom copy-pastowany, twarz jakaś taka, ja nie wiem, no nic dziwnego, że page rate w Marvelu jest taki niski i że przyciąga to takich ziomów jak to. Ja nie wiem, kto to jest i nawet nie chcę tego sprawdzać. Obraza dla każdego, kto chociaż trochę mm, pragnie werwy w komiksach. To ten Liefeld z Panosianem tutaj przynajmniej o coś im chodzi. Przynajmniej ktoś elektryzująco pociąga tutaj kreską. A tutaj co? Photoshopem elektryzująco? Co to w ogóle jest? To jest jakby dać temu, jakby kolorowankę chcieli, chcieli zrobić, nie? Ziom tu wisi w powietrzu, ten się pochyla w ogóle z tyłka, ten jest taki sztywny, że to koniec, a tutaj nic nie ma na tym obrazku. No to to samo można powiedzieć tu i trzydzieści lat temu wymyślono to i kto wie, czy nie lepiej, a przynajmniej mieliśmy ubaw, bo inking podobny do Scotta Williamsa. Kolejne ble. Dobra, tutaj babka. O, tu se zobaczymy porównanie. Słuchajcie, no muszę tutaj oddać propsy nowemu artowi. Mimo że to jest coś, co podobnie jest nijakie jak ten dzisiejszy art, też wskazuje na pewne kierunki, jak się trochę <laughs> dzisiaj wszystko zmieniło, no to jednak muszę przyznać, że obiektywnie tutaj wszystko bardziej działa, nie? Po lewej stronie w nowym arcie. Wszystko jest bardziej figo, jest bardziej żywe i tak dalej. Tutaj nie dość, że kostium jest ala dziewięćdziesiąt z bardziej, tu też, ale jest to trochę tak przy, przyćmione. Tutaj te wielkie poduchy, te power suity, które, <laughs> znaczy suits, nie? Power suits, <laughs> które były tak popularne w latach tych dziewięćdziesiątych wczesnych zwłaszcza, wychodzi tutaj z tego i zdecydowanie ta babka wygrywa na korzyść. No, nie muszę wam chyba tego mówić i oczywiście chodzi mi tutaj tylko i wyłącznie o technikalia i ukryty rysunkowy warsztat, o którym tak dzielnie tu nawijamy.
<laughs> No dobra. E, tutaj też jakiś copy-paste. I to jest jakiś Liefeld jest. Tu jest jakiś Liefeld ukryty w nicości, więc tu Liefeld prawdopodobnie gdzieś coś przykłada, tak bym tu obstawiał, ale zwłaszcza jeżeli biorąc pod uwagę te, te tutaj pewne maniery, które widzę i pustą broń zupełną, bez niczego, no to tylko Liefeld do dzisiaj wymyśla takie rzeczy jak te noże. Po prostu, no, wyobraźcie sobie taki design noża, który w ogóle komukolwiek sprawiłby ja-, jakiś użytek w czasie bitwy. No to już lepsze są te noże, które chociaż są, widać gdzieś tu mają rękojeści, bo te to są jakieś w ogóle zupełne tasaki. Mm, nie wspominając o fakcie, że ziom trzyma je źle. No ale właśnie czego tutaj nie kochać w tym arcie Roba Liefelda? Jestem w stanie bez zmrużenia okiem widzieć tu jego rękę, a jeśli nie, to jest jakaś ręka zupełnego naśladowcy, który no topi się jeszcze bardziej. Także słuchajcie, to, że ja lubię Roba Liefelda i, i jego naśladowców, to nie znaczy, że patrzę na to wszystko bezkrytycznie. Ja po prostu się godzę z tym, że to jest czasami tak kiepawe, ale coś w tym takiego pięknego jest, czemu, czemu ja się nie mogę opanować i tyle. O! Zobaczmy na to. Ostatni ten. To be continued. Be back here in six weeks. Zobaczmy, co się wyłania tutaj z tego. Słuchajcie, wygrywa, bo ja wiem, wszystko ma swoje zalety. Tutaj ten ziom wypada lepiej, ale wydaje mi się, że jakiś taki ogól-, ogólny vibe może gdzieś tu się przebija. Nic takiego tutaj nie urywa aż tak temu staremu rysunkowi, co powiedziałbym, że zupełnie mnie tu zmiażdżyło. Więc słuchajcie, takie to porównanie. Co się nie chciało, to się nie chciało. Połowa rysunku z-, jest tutaj zajęta i tak przez g-, głowy piętnastominutówki, w sensie tyle zabierało rysowanie tego, i przez broń. Tak samo jak tutaj. Artu za dużo nie ma, więc tu się przez trzydzieści lat się nie za wiele zmieniło, słuchajcie. No dobra, to zwróćmy sobie jeszcze okiem. Tu jest jakieś outro, tu są jakieś pin-upy w oryginale, a tu jest jakieś outro. To jest w ogóle reklama, reklama Brigade Remastered Edition. Kurde, to bym sobie musiał kupić. Tego chyba nie mam jeszcze też, panie. O, tu Jim Rugg, tu jakiś Shadowhawk. No dobra, no to jest Jim Rugg na koniec i kończymy wesołym oberkiem całego tego nowego Profeta. Tymczasem tutaj jeszcze jest Victor Bridges i Dan Panosian i jakiś inny ziom na arcie w faksimilu oryginału. Słuchajcie, zupełna ten, mm, zupełna ciekawostka, kuriozum, tylko dla fanów, no ale chciałem sobie dzisiaj zrobić taką luźniejszą nawijkę. Okej, zawsze jest luźniejsza nawijka, no ale moim zdaniem dlaczego nie? Prophet zawsze na propsie, fajnie sobie porównać, bo gdzie indziej znajdziecie takie porównanie, jak nie na komiksowej nawijce. Jeżeli podobają Wam się moje film, filmy, to bardzo Was proszę, skomentujcie, polajkujcie, zasubskrybujcie kanał, bo to zawsze coś daje, pozwala tym filmom potem dłużej żyć na YouTubie i nie utopić się w gąszczu filmów z gołymi tyłkami, które osiągają miliony wyświetleń. No jak mój osiągnie pięćdziesiąt, to ja już się cieszę, także wielkie propsy dla Was za wytrwanie. Tymczasem borem lasem do następnej nawijki. Trzymajcie się!